Gramy od 30 lat, przynajmniej ja na pewno. Moje dzieci też że są nauczone, rzucają zawsze do puszki, więc byle dużo zdrowia dla każdego.
Super zabawa, mega miłe wspomnienia. Tak. I zawsze jest taka fajna motywacja, że można komuś pomóc.
Trzeba pamiętać, że dobro, dobro zawsze wraca do nas.
Liczą się chęci i liczy się po prostu dobra wola.
Wyjątkowe jest miejsce, w którym odbywa się finał. Zazwyczaj finały organizowaliśmy na rynku głównym w Sanoku. Tym razem przenieśliśmy się na skansen, na rynek galicyjski.
To miejsce pokazuje nam dwie rzeczy. Po pierwsze, pokazuje nam, że finał można rozegrać trochę w inny sposób, a po drugie możemy pokazać też trochę inaczej Sanok. No bo faktycznie do tej pory przyzwyczailiśmy się, że finały wośpowe były zarezerwowane na rynkach. Zrobiliśmy też na rynku, ale tym trochę innym, czyli tym naszym galicyjskim, wyjątkowym.
Postanowiliśmy zorganizować duży jarmark. Zaprosiliśmy ekologicznych producentów żywności, rękodzielników.
W tej chwili najnowsze moje wyroby to są te anioły. A oprócz tego mam jeszcze obrazy na płótnie, obrazy na desce.
Od wielu lat już wyrabiamy tradycyjne wyroby, które tutaj widać, między innymi kiełbaski, kaszaneczki, salcesony. Naprawdę wszystko jest przepyszne, więc zachęcam do spróbowania.
Komponuję kwiaty, bardzo się w tym lubuję <laughs> i mam nadzieję, że jakoś mi to wychodzi. Także mamy tutaj róże podświetlane, o coś takiego.
Mnóstwo różnych atrakcji, jak łucznicy, osoby, które morsują, bieg Policz się z cukrzycą i mini zoo, które również przyjechało do nas z Boguchwały. A także wiele innych atrakcji, jak występy kapel.
Pokazujemy, że muzyka ludowa, muzyka taka no trochę mniej, powiedzmy, popularna niż ta na co dzień, no też może przyciągnąć ludzi, też może świetnie bawić i faktycznie myślę, że to było dzisiaj bardzo dobrze widoczne, bo kapele ludowe, które nam towarzyszyły, zdały egzamin na piątkę i naprawdę była bardzo fajna atmosfera.
Ruch fizyczny, bieganie, jak i różnego rodzaju aktywności, w szczególności na świeżym powietrzu, są coraz bardziej modne i popularne. W związku z tym to wszystko można spiąć pięknie, ładnie w jedną całość, dzięki czemu ludzie wychodzą, poruszają się, zrobią coś dobrego dla siebie i też dla otoczenia, tak? Dla innych ludzi. Tak więc to wszystko można połączyć, wystarczy troszeczkę chęci.
Szczytna akcja, szczytny cel i poruszać się w weekend. W tych czasach pandemii to chyba najważniejsze.
Świetna inicjatywa, można pomóc potrzebującym, a przede wszystkim troszkę dać od siebie. I nie siedzieć przed telewizorem, przed ekranami, przed komputerem, tylko trochę pobiegać. Piękna inicjatywa, piękna sprawa. Wszystkich zachęcamy, jak najwięcej osób. Sanoka i okolic.
Dzieciaczki, dzieciaczki, powoli, hej, halo! Dzieci, dzieci! Hej, powoli, bo to jeszcze długa droga przed wami, spokojnie!
Warto morsować, bo jest to zdrowe, zwiększa się odporność organizmu na różnego rodzaju choroby. No jak to się ma do WOŚP-u? No WOŚP też pomaga ludziom. I tak samo morsowanie pomaga ludziom w lepszym samopoczuciu i w lepszej odporności zdrowotnej. Siema, witamy, Wesołe Morsy, Hipotermia Sanok. Zapraszamy wszystkich na morsowanie w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Gramy dla okulistyki dziecięcej. Zapraszamy wszystkich do wspólnej kąpieli w basenie strażackim. Zapraszamy do sauny i zapraszamy na poczęstunek. Siema!
Jesteśmy grupą quadową, w sumie pasjonaci jazdy w terenie na kładach. Bierzemy udział w różnych rajdach, bierzemy udział w różnych właśnie takich imprezach charytatywnych jak ta Wielka Orkiestra. Ludzie się łączą, jednoczą w jednym wspólnym celu. Co roku mamy różne tematy, a że mamy taką możliwość, staramy się pomóc najlepiej, jak tylko potrafimy.
No to jest to, co najlepiej umiemy robić, czyli strzelamy z łuku. Jesteśmy Stowarzyszeniem Łucznicy Sanoka. Próbujemy tutaj dzieciakom trochę pokazać, jak to wszystko wygląda, no i przy okazji wspieramy Wielką Orkiestrę.
4 czy 5 lat chodzimy po prostu, przebieramy się w te mundury i no jest to jakaś atrakcja, ludzie mogą sobie zrobić z nami zdjęcia. Tutaj mi się zdaje, że bardzo pasujemy do tego rynku sanockiego, do rynku galicyjskiego, bo no historycznie jesteśmy osadzeni bardzo w tle. I po prostu no, chodzimy, pomagamy i wyniki są niezłe, satysfakcja duża.
Niezależnie jaką mamy pasję, niezależnie co lubimy, niezależnie od tego, czym się interesujemy, w tej orkiestrze gra naprawdę bardzo dużo, bardzo różnych ludzi. Każdy włącza się w to, jak potrafi, jak może, jak umie, jak chce. I to jest właśnie fajne.
To zbliża ludzi, pokazuje serdeczność, otwartość, tolerancję, miłość. Myślę, że to jest chyba najistotniejsze i zawsze rozbudza w ludziach te najlepsze, najbardziej, myślę teraz, potrzebne emocje i nastawienie.
A dlaczego warto? Bo jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, chcemy pomagać dzieciom i siema!
Warto pomagać, bo nie wiemy, czy i my nie będziemy potrzebować takiej pomocy. Każda złotówka się liczy, także pomagajmy.
Fajnie się na serduszku robi, jak wiemy, że możemy pomóc innym.
Te pieniążki idą na szczytny cel. Co roku jest oczywiście on inny, więc ja co roku staram się jakoś swoją cegiełkę dołożyć.
Po tylu latach widzi się te wszystkie sprzęty w szpitalach, nie wiem, na ulicach karetki.
Jak się zorganizuje kilka osób, skrzyknie się, powstaje sztab i ludzie pomagają, wciągają w to innych i jak się pochodzi po szpitalach, to widać te serduszka na tym sprzęcie. Super to jest.
Nieważne, co dajemy, co wrzucamy, co dajemy od siebie. Ważne, że ludzie mają z tego naprawdę satysfakcję i ja życzę tego wszystkim naprawdę, wszystkim nam, żebyśmy mieli satysfakcję z tego, co robimy na co dzień. Żebyśmy nie patrzyli jeden na drugiego, tylko żebyśmy sami od siebie zaczynali, co możemy, jak możemy pomóc. To jest najlepsze i dziękuję wszystkim, którzy się do takiej akcji przyczyniają.
Zapraszamy do Sanoka, <laughs> do skansenu i warto pomagać, warto pomagać.